Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Aleksander Tretyn, prezes zarządu Stowarzyszenia Z Energią o Prawie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Spotykamy się w ramach współpracy, którą prowadzimy z Kongresem Energetyki Przyszłości, czwartym Kongresem Energetyki Przyszłości, na którym Śląska Opinia ma patronat. O tym, czym kongres jest i gdzie się odbywa i kiedy, to sobie na końcu naszej rozmowy podsumujemy, ale zacznijmy od tego, co tematem waszego wydarzenia jest, ale też tematem w ogóle dla osób, które zajmują się energetyką w ostatnich czasach jest, czyli bezpieczeństwo. I mam taki zwyczaj, że z kim rozmawiam o energetyce, to go pytam o właśnie temat, który, no, mówiąc brutalnie, najbardziej grzeje, czyli bezpieczeństwo w energetyce. Czy Polska jest bezpieczna energetycznie?
To jest bardzo ciekawe pytanie. Z jednej strony właśnie, czy jesteśmy bezpieczni energetycznie? Czy w tych czasach w ogóle możemy czuć się bezpieczni w czasach ciągłych napięć geopolitycznych, gdzie słyszymy o zagrożeniach z każdej ze stron? W dużej mierze myślę, że w pewnym znaczeniu możemy czuć się bezpiecznie energetycznie, jednak patrząc na to, jak rozwija się sytuacja w Europie i na świecie, myślę, że spotykamy się w każdym roku z coraz to większą liczbą pewnych wydarzeń, które jednak negatywnie wpływają na nasze bezpieczeństwo energetyczne. Mowa tu na przykład o wydarzeniach, które miały miejsce w zeszłym roku, przerwanie kabli podwodnych, zaczynając też przede wszystkim od uszkodzenia rurociągu Nord Stream 2, więc myślę, że to bezpieczeństwo i bezpieczeństwo energetyczne z roku na rok jest coraz bardziej na tapecie i jest coraz ważniejszym tematem wszelkich dyskusji. Ale mam też takie wrażenie, że czym więcej mówimy o tym bezpieczeństwie energetycznym, tym również coraz bardziej dbamy o to bezpieczeństwo energetyczne i dbamy o to, abyśmy <clears throat> byli bezpieczni energetycznie, aby nasze dostawy paliw ciekłych, ropy, gazu były zabezpieczone, również aby odbiorcy energii też byli zabezpieczeni, więc ta świadomość społeczna w temacie bezpieczeństwa energetycznego również z roku na rok wzrasta.
Wraz z tymi zagrożeniami, z którymi spotykamy się i o których słyszymy w mediach co chwilę.
Mhm. No właśnie, też jak obserwuję, czy to debaty kandydatów na prezydenta, no, głównie ostatnie z tych zakątku politycznego, to oni się wypowiadają, to ten temat też żyje i zdaje się też, jak przeglądałem dzisiaj odpowiedzi w latarniku wyborczym, to rozwiązaniem na bezpieczeństwo, czy na zapewnienie lepszego bezpieczeństwa energetycznego dla Polski, są programy atomowe. Czy to jest według pana, tak jak czytam też wypowiedzi kandydatów, jedyne wyjście, czy to jest jedno z wyjść?
Myślę, że programy atomowe jest to jedno z wyjść, jest to wyjście, które musimy rozwijać w naszym miksie energetycznym, bo bez atomu nie możemy też skutecznie, moim zdaniem, rozwijać energetyki rozproszonej, energetyki odnawialnej, gdyż jeżeli chcemy całkowicie odejść od paliw kopalnych, ropy i gazu, musimy również mieć jakieś stabilne dostawy energii i atom, czy to duży atom, czy to mały atom SMR, jest podstawowym źródłem, które może nam zapewnić stałe dostawy energii. Więc na pewno energetyka jądrowa to jest ten klucz do zapewnienia albo nawet do zwiększenia i zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego.
Mhm. No, ale to nie jest tak, że postawimy elektrownię atomową w ciągu 5 lat <laughs>
Albo 100 dni.
albo 100 dni. <laughs> Myślę, że nawet dwie kadencje mogą być politycy problem z tym, żeby taki projekt doprowadzić do końca. To na co powinniśmy spojrzeć i na co powinien spojrzeć rząd, ale też przedsiębiorcy czy podmioty, które w takie projekty mogłyby się zaangażować.
Przedsiębiorcy na pewno patrzą też na możliwość udziału w rozwoju takich projektów, jak powiedział również na Europejskim Kongresie Gospodarczym prezes Orlen Synthos Green Energy, jeżeli się nie mylę, że rozwój małych elektrowni jądrowych również potrafi w dużym stopniu wesprzeć rozwój naszej krajowej gospodarki, może stanowić siłę napędową. Jak wiemy i słyszymy, rozwój małych reaktorów SMR może przyspieszyć i możemy mieć znacznie szybciej takie reaktory niż duży atom, który jest zapowiadany wstępnie na 2036 rok, mały atom na 2030 rok. Więc takie... Kurczę, zgubiłem wątek.
SMR. <laughs>
SMR-y, więc myślę, że małe reaktory jądrowe możemy spodziewać się ich w bliższej perspektywie czasowej niż tego dużego atomu, ale tak jak pan wspomniał, dwie kadencje, mam nadzieję, że za te dwie kadencje spotkamy się, będziemy mogli rozmawiać już o funkcjonującym pierwszym dużym bloku jądrowym, bo jednak jest on też niezbędny do zabezpieczenia dostaw energii dla odbiorców, zwłaszcza że również Do roku 2030-2035 mamy wyraźne znaki, że będzie coraz większe zapotrzebowanie na energię elektryczną, więc my tą energię elektryczną potrzebujemy skądś czerpać. Według raportów przedstawionych przez operatorów do URE do 2035 roku bodajże możemy spodziewać się luki wytwórczej w postaci 5 gigawatów mocy, więc tą energię musimy czymś zapełnić, tą lukę musimy czymś zapełnić i musimy ją dość szybko i sprawnie czymś zapełnić. W związku z czym duży atom, tak, jest to bardzo perspektywistyczne, ale myślę, że w tej krótszej perspektywie czasowej to właśnie małe reaktory jądrowe, jeżeli ich realizacja dojdzie do skutku, mogą okazać się takim game changerem naszej transformacji energetycznej i ją skutecznie wspierać.
Też przy tym temacie i atomu, ale też bezpieczeństwa pojawia się i właściwie wraca jak bumerang pomysł na to, żeby zrobić jednak rewizję Europejskiego Zielonego Ładu, co obiektywnie pewnie się wydarzy, bo taki jest polityczny klimat w Unii Europejskiej, ale czy to jest kierunek, który jest dobry, jest niebezpieczny, bo otwiera jakąś przestrzeń na to, żeby w ogóle większość założeń Europejskiego Zielonego Ładu wrzucić do kosza, czy to jest okazja do tego, żeby coś poprawić naprawdę?
Myślę, że to jest dobry moment, aby przyjrzeć się ponownie tej rewizji. Myślę, że to jest dobry moment, aby ponownie przyjrzeć się Zielonemu Ładowi. Pamiętajmy, że on był zaproponowany już kilka lat temu w zupełnie innej sytuacji geopolitycznej i gospodarczej. Teraz, jeżeli chcemy, aby nasze krajowi przedsiębiorcy, żeby europejska gospodarka podążała i nie odstawała zbytnio od USA czy Chin, myślę, że na pewno powinniśmy ponownie spojrzeć na ten Europejski Zielony Ład i rozważyć jego rewizję, zwłaszcza w aspektach związanych z rozwojem gospodarczym, z rozwojem przemysłu, bo niestety, ale przemysł za chwilę może nam znacząco zacząć uciekać, jeżeli nie przyjrzymy się tej rewizji Zielonego Ładu i tym ograniczeniom, które mogą z niego wynikać, w związku z czym na pewno powinniśmy przyjrzeć się ponownie Zielonemu Ładowi, przejrzeć wszystkie jego aspekty, bo w całości nie powinniśmy zapewne odrzucać, bo niektóre postulaty są trafne i słuszne, ale powinniśmy też zadbać o to, aby nasza gospodarka była konkurencyjna, bo patrząc na to na przykład, jak przybywa chińskich samochodów na ulicach, możemy zacząć zastanawiać się, ile będziemy mieli tych europejskich samochodów za 5, 10, 15 lat, a wiadomo, że chińskie samochody u konsumentów niestety są coraz bardziej popularnym wyborem i te europejskie marki mogą w pewnym momencie pójść w zapomnienie kosztem tańszych pojazdów z Chin. W związku z czym to jest taki przykład.
tego, jak ten Europejski Zielony Ład może ograniczać nasz rozwój gospodarczy, nie tylko Polski, ale też innych krajów Europy. W związku z czym, no, tak jak wspomniałem, powinniśmy jeszcze raz usiąść, przyjrzeć się, które ograniczenia mają sens, a które na przykład nadto nakładają ograniczenia na przedsiębiorców, przez co tracą oni na tej konkurencyjności zagranicznej.
No i właśnie o tych tematach, których dzisiaj tylko zaznaczyliśmy, można oczywiście posłuchać więcej na Śląskiej Opinii, ale będzie też o nich można posłuchać i porozmawiać na kongresie. Kiedy, gdzie i z kim. <laughs>
Kongres Energetyki Przyszłości odbędzie się w dniach 6-7 maja, już za niecałe dwa tygodnie. Będziemy mieli właśnie te tematy, o których Pan wspomniał, czyli bezpieczna transformacja energetyczna, jak możemy o nią zadbać, jakie działania możemy podejmować, dekarbonizacja przemysłu energochłonnego, rewizja Zielonego Ładu. Są to te główne tematy, główne wątki, które mamy w naszej agendzie. Ponadto też energetyka jądrowa, geopolityka i to bezpieczeństwo energetyczne w Unii Europejskiej, czy też przyszłość gazu w europejskim miksie energetycznym. Jeżeli kilka lat temu gaz uchodził za to paliwo, od którego chcemy teraz jak najszybciej odejść, powinniśmy się ponownie zastanowić, w jakiej formie możemy go wykorzystywać, aby skutecznie prowadzić transformację energetyczną, nie odcinając się może od niego całkowicie, bo już też coraz częściej słyszymy w opinii publicznej, że jednak ten gaz może faktycznie funkcjonować jako paliwo przejściowe.
Mhm. Można jeszcze się zarejestrować? Czy to już minęło?
Rejestracja na kongres trwa do 30 kwietnia. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia nas w Toruniu i do wysłuchania niezwykle ciekawych debat. W naszym wydarzeniu swój udział potwierdzili m.in. podsekretarz stanu Wojciech Wrochna, Grzegorz Onichimowski, prezes Polskich Sieci Elektroenergetycznych. To są nasi kluczowi speakerzy, od których rozpoczniemy pierwszy i drugi dzień naszej konferencji. Będą to na pewno bardzo ciekawe, interesujące rozmowy otwierające nasze wydarzenie dotyczące bezpieczeństwa energetycznego, a także stabilności i elastyczności polskich sieci, a także stabilności i elastyczności sieci elektroenergetycznych.
Aleksander Tretyn był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.